Do Mostostalu przyszedłem w 2016 roku, zaraz po studiach. Nie zagrzałem długo miejsca w siedzibie firmy, bo raptem 2 czy 3 miesiące i zaraz potem wyjechałem na pierwszy kontrakt zagraniczny do Wielkiej Brytanii, do Wilton. To była nasza pierwsza przygoda zagraniczna z Mostostalem.
W Mostostalu pracuję od 2007 roku. Moje pierwsze doświadczenia to na głęboką wodę, można powiedzieć, rzucony, czyli kontrakt w Holandii, w Wervik. Była to pierwsza moja taka, można powiedzieć, zawodowa eskapada za granicę. Nie ukrywam, że było to duże przeżycie dla mnie, dla rodziny, dla żony. Natomiast podeszliśmy do tego jako wyzwanie, jako coś nowego, co może nas czegoś nowego nauczyć.
Pracuję w Mostostalu od 1994 roku. Była to moja druga praca jako inżyniera budowlanego. Świadomie przyszedłem do tej firmy, chcąc realizować swoje inżynierskie zainteresowania i rozwijać się. Wcześniej pracowałem w firmie takiej, można powiedzieć, postkomunistycznej, gdzie nawyki ludzi były jeszcze z poprzedniej epoki. A w Mostostalu spotkałem się z zupełnie innym podejściem do pracy, inny poziom kadry, zarówno pracowników, jak i kadry zarządzającej.
W Mostostalu Puławy pracuję od 1979 roku. Z perspektywy czasu jestem bardzo zadowolony, że pracuję w takiej firmie jak Mostostal Puławy i bardzo bym wszystkim polecał taką pracę, ponieważ dużo daje możliwości ta praca w Mostostalu, tym bardziej, że jesteśmy na rynkach zagranicznych, gdzie możemy się doskonalić w nowych technologiach, w wykonywaniu pracy zbiorowej.
Z mojej perspektywy na pewno wpływa znacząco na rozwój taki światopoglądowy, językowy. Na pewno można nawiązać dużo ciekawych międzynarodowych kontaktów. Środowisko, w którym pracujemy, jest dość wąskim środowiskiem. Ten świat energii z odpadów i spalarni jest dość, dość małym, także z reguły okazuje się, że z ludźmi, z którymi miałem do czynienia w Wielkiej Brytanii, spotykamy się potem we Francji, więc jest to taka mała rodzina, od której można się dużo nauczyć. Mówię tak światopoglądowo, językowo na pewno bardzo to rozwija i można niekiedy zyskać przyjaźni nawet na całe życie. Do tej pory utrzymuję kontakty z niektórymi kolegami. Staramy się odwiedzać, dzwonić do siebie, także na pewno dużo, dużo to daje.
Tak, ścieżka kariery no, była, można powiedzieć, że wzorowa. Wydaje się, że tak jak to powinno w każdej firmie się szanującej wyglądać, że perspektywy rzeczywiście, które są na początku pisane, rzeczywiście się spełniają. Można powiedzieć, no, jestem tego dobrym przykładem, zaczynając od kierownika, od inżyniera budowy poprzez kierownika montażu, kierownika kontraktu, kierownik budowy. Aktualnie mam angaż kierownik budowy przez kontraktu, czyli jak gdyby można jak gdyby pełnić te dwie funkcje naraz.
Zacząłem pracę od stanowiska technologa w wytwórni konstrukcji stalowych, czyli właściwie od podstaw w naszej firmie. I po około 2 latach pojechałem na budowę eksportową, co było no, dosyć rzadkim przypadkiem dla tak młodego, nowego pracownika. No i po tym pierwszym wyjeździe, gdzie pracowałem jako majster przez pół roku w Szwecji, to już praktycznie jeździłem sam jako samodzielny kierownik budowy, prowadząc różne budowy, głównie w Skandynawii, właściwie no, tylko w Skandynawii, w Danii, w Szwecji, no, o mało co w Norwegii, ale udało mi się pobyć z rodziną, prowadząc bardzo duże kontrakty w Polsce. To była budowa melaminy 2 i melaminy 3 w zakładach azotowych, za co firma dostała statuetkę Budowa Roku, nagrodę Budowa Roku, no bardzo cenioną w środowisku, a później jeszcze Złotą Kielnię za kolejną melaminę.
I po prostu człowiek pracując w tej firmie czuje się bardzo zadowolony.